Koniec dnia jeszcze. Nic z tym złego, bracie i siostro, koleżanko i kolego, że każdy z nas, ty, ja, on, ona, twoi, e, się boi. E, no to e, słuchajcie, gdyby mnie zamilili, mm, bo to możliwe w każdej chwili, to nie będę jak Milli Vanilli, rozumiecie, o co chodzi, nie? Mogę pięknie śpiewać, ale y, naturalnie, a nie sztucznie. No i w zasadzie to tyle, słuchajcie. Jeśli się nie mylę, to dostaniecie to, tego shorta na swojego YouTube'a. Okay? I nie zamierzam się powiesić w celi, bo w czasie tej nagonki to nie jest jedynie dla cweli. Służby działają i kochają Polskę, ale nasz naród w dupie mają, nie? Także mam tam też swoich znajomych za kratkami. Bóg z nami. Cześć. Nie, my z Bogiem. My z Bogiem. Cześć.